Witam w kolejnym odcinku z Fine Ski Jumping na moim kanale. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, lecimy po 500 subów i w tym odcinku będziemy skakać na tym razem już na pewno nowej skoczni, znaczy no, wczoraj ona weszła, duże Park City. Nie skakałem jeszcze na tej skoczni, chyba tu jest wszystko dobrze poustawione. W ogóle wczoraj nagrałem o My Park City, zacząłem wrzucać ten film, a tu cyk, podczas wrzucania patrzę, a tu nowa aktualizacja wyszła <laughs> i nową skocznię dodali, więc teraz postaram się jak najszybciej nagrywać takie rzeczy o jakichś update'ach. No i no, te skały widzieliśmy, ale teraz je widzimy z bliska i naprawdę bardzo mi się podoba. Sam zeskok po prostu, bardzo mi się to podoba. Skocznia też pewnie będzie fajna. No i pierwszy skok bardzo daleki, nie, no, może nie taki bardzo daleki, ale 137 metrów. Pierwszy w ogóle skok, więc nowy rekord. Tam jakieś w ogóle barierki, balony za barierkami. Ten widok jest podobny. Nie, mi się wydaje, że ten widok nie jest taki sam, ponieważ bardziej widzimy tą lewą skocznię, bardziej widzimy ten taki przejazd, że te skocznie jakby są połączone na samym dole. W ogóle bardziej je widzimy z dołu, tam jakieś drzewo jest w tle. Wizualnie ta skocznia mi się bardzo podoba. Zobaczmy, jak się skacze z tej kamery. Gorsze wybicie, ale widać też... No nie no, bardzo mi się podobają w ogóle kolor tych skał. Nie wiem dlaczego mi się to bardzo podoba. Tam widać to też przy nas, czy w ogóle to się nagrywa. A, nagrywa się. Już myślałem, że nie włączyłem nagrywania. <laughs> Nieważne. Tamte budki są dwie u góry na tych skoczniach. Ta po lewej jest chyba trochę większa niż ta wyżej. Chyba że taki efekt wizualny został zrobiony, że jakby ona jest bliżej, więc jest większa. Nie wiem, nie wiem. Może one są tak naprawdę takie same, ale no nie wiem. Drugi skok z tej kamery. Okej, trochę lepszy. Nie podwyższyłem jeszcze chyba belki. Czy podwyższyłem? Nie wiem. Tu w ogóle jakieś tam drewniane są przejścia. Też mi się to podoba jak najbardziej. Bardzo dużo jest na tej skoczni detali. Widać, że każda nowa skocznia, ona... Coraz ładniejsze są te skocznie, że tak powiem. W ogóle ona jest chyba osadzona w takich górach. Dobra, podwyższmy belkę o 2. Tam w ogóle jest coś niebieskiego, nie wiem, co to jest, może po skoku. Po skoku zobaczę. Okej, oczywiście gorsze wybicie. Fajnie tutaj się też leci w pewnym momencie tam w tym środkowej fazie jakby łapało się to noszenie. Też mi się to bardzo podoba. I teraz tamtego... Nie no, jest... Aha, dobra. To była po prostu jakby bok tej budki, która jest z tyłu, no. Chociaż on nawet nie wygląda, jakby tam był przemocowany, to nie wiem, czy to są jakieś pale w ogóle, to jakieś, nie wiem, czy to jest niebieska tabliczka, czy co to jest. Ale muszę powiedzieć, że <laughs> znowu to powiem, ale bardzo mi się ta skocznia podoba wizualnie. Skaczę też się na niej bardzo przyjemnie. Naprawdę bardzo przyjemnie mi się na niej skacze. Schody.
Bardzo. Tam w ogóle coś po lewej jest. Aha, tam są takie schodki. Chwileczka, co to? Znowu mi się co opuściło do zerowej? Co po każdym skoku teraz trzeba będzie przestawiać belkę do góry? No to mi się może już nie podobać tak bardzo. Okej, to jest takie wybicie, no. A nie wiem, w ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy lepiej jest lądować na dwie nogi, czy telemarkiem. Jak jest dalej? W sensie, no lepiej wiem, że telemarkiem, bo więcej punktów, ale mi chodzi o odległość. Odległościowo jak to jest? Czy lepiej jest na dwie nogi, czy lepiej jest telemarkiem? No tak, chyba po każdym skoku trzeba podwyższać belkę o dwa, z tego co widzę. Żeby coraz dalej skakać. A nie, żeby coraz dalej, tylko żeby po prostu no, mieć podwyższoną belkę. To po każdym skoku trzeba o dwa podwyższać. Znaczy no, o dwa, o jeden można w ogóle nie podwyższać. Jak to skacze? Ja skaczę na przykład plus dwa, jak sobie na rekordy skaczę. No ale faktycznie, no to można zapomnieć czasami, że się podwyższa. A spróbujmy obniżyć na sam dół i zobaczmy, czy ten bug dalej istnieje. A w ogóle to jest minus 6. To tam źle komuś w komentarzach napisałem, bo napisałem mu, że maksymalnie jest minus 4. A ja skoro jest minus 6, no to przy tamtym bugu, co kiedyś nagrywałem, to... Ojeju! Co to się stało? On salto zrobił! Co to się stało? <laughs> Co to jest? Dobra, to przynajmniej dzisiaj będą dwa odcinki bankowo. To dzisiaj będą dwa odcinki bankowo. Ja chcę to zobaczyć. Ja chcę to zobaczyć jeszcze raz. Drugi odcinek to będzie właśnie z tego. Ja chcę to zobaczyć. Dobra. <laughs> Dobra, to mnie już rozwaliło kompletnie. Dobra. W zwolnionym tempie oczywiście. Cały skok ja i ja. Za wczesne wybicie. Dużo za wczesne wybicie. Ale to lądowanie. Cyk. Z tej kamery jest lepsze. Tutaj gościu leci w powietrzu. Co tu się dzieje? I salto pod koniec zaczął robić, ale dobra, upadł na głowę. Ale nieważne, ale kurczę, co tu się stało? Dobra, to jest materiał na drugi odcinek dzisiaj. Dzisiaj będą dwa odcinki. To za to, że długo nie było tych odcinków. Dobra, jakaś reklama, nawet tu mi nie przeszkadza ta reklama. Truck Simulator, co to się stało? Teraz podwyższmy o dwa. A nie wiem, nie wiem. Kompletnie, chyba już nie, no ten bug już nie, na pewno nie działa, ale... Ja, co tam się stało? Już... Ja już <laughs> nie wytrzymuję. Ale jeden skok trzeba... Ile minut ma ten odcinek? Dobra, może mieć dużo. Nieważne. Jeden skok chcę teraz skoczyć na plus 2 belce, żeby rekord swój poprawić. O dwa do góry. Cyk. Dobra, ale ten skok to naprawdę mnie rozwalił.
W ogóle może za chwilę po prostu zacznę skakać z tej drugiej kamery. O, dobra. Nie no, nie wiem, czy to jest rekord. Dobra, 140 metrów. Da się na pewno skoczyć dalej, ale... <laughs> Nie no, dobra, jeszcze trochę poskaczę, bo to mało by ten odcinek miał czasu. O, i od razu... Nie, no dobra, nie będziemy. Chociaż 120k to... Ile trzeba skoczyć metrów, żeby dostać bonusowe punkty? Nieważne. W ogóle z drugiej kamery jeszcze nie skakałem, to może teraz poskaczemy. No nie no, teraz zacząłem w głowie to obliczenie. Nie no. To będzie pół metra z tego, to 5,5 metra przed rozmiarem. Nie, bo to jest HS 134, a to po HS się robi, a nie po punkcie konstrukcyjnym. No, to nieważne, nieważne. W kalkulator się wklepie i zobaczymy. Okej. Okej, czy... Najpierw to muszę zobaczyć w ogóle, jak tu się trzeba wybijać z tej kamery. Ale... No nie ta, a nie no, możliwe, że tak, tylko oczywiście, że belka się obniża po każdym skoku. Ale no, nie powiem, że nie, bug ciekawy. Tutaj... No to mnie po prostu <laughs> rozwaliło kompletnie. To mnie rozwaliło kompletnie. Ja nie wiem, czy teraz będę w stanie dobrze skakać, nie no. Nie no, ale przynajmniej dwa odcinki dzisiaj będą, nie to co zawsze jeden albo zero, no. Nie takie szare. Nie wiem nawet, co powiedzieć już o tej skoczni. Znaczy ta skocznia w tym... Nie, no znowu nie, zapomniałem podwyższyć belki. Ta skocznia ma w sobie wszystko. Piękne skały, tutaj piękne jakieś krzewy, otoczenie. W ogóle piękny wygląd skoczni. Można na niej robić salta. O nie, trafiłem w próg na -2. Nie, no na zerowej. Nie, no. No przecież to na +2 to był skok 142 metry co najmniej. Nie no, może nawet i dalej. Ja nie mogę, nie no. Katastrofa. Dobra. Teraz się pewnie nie uda. Dokładnie. Ale ten bug to jest. Nie wiem, no. Myślę, że możemy skończyć odcinek, jeszcze jeden skok, bo i tak dzisiaj będą dwa, to albo 10 minut dociągnięcia. Nie wiem w ogóle, po co 10 minut się nagrywa, czy tam reklamy wtedy można zrobić, nie wiem. Ale nigdy w sumie reklam nie dawałem. Nawet nie wiem, jak się to robi. Okej. Jakiś lepszy skok? Nie no, taki słaby. Ale ten bug to... Dobra, połowa odcinka jest o bugu. No i tak o bugu będzie osobny odcinek. Co to w ogóle jest jakieś karmienie rybek? Czy takich złotych szczupaki? O, nie, no. Już nawet nie chce mi się skakać. +2 belka. Tylko tyle chcę. Ja tylko tyle chcę, żeby belka była +2.
Dobra, to jest jedna rzecz jest, która mnie w tym update'cie <laughs> denerwuje. Znaczy, oprócz tego, że w ogóle jest nowa skocznia, co jest w ogóle według mnie super kozackie. Zawsze lubię nowe skocznie. Tak to tabelka tutaj jakby równoważy to. Dobrze, jest! Kurde, nie no, jednak nie ma. Holender. Dobra. Naprawdę, 10 minut, jak cały czas ta, nie, tabelka już mnie tak i oczywiście, że teraz, no oczywiście, no. Nie, no oczywiście, ile, ile? A dobra, no to chyba i tak nie byłoby rekordu skoczni na plus 2 belce. Ale oczywiście, no jak obniżona belka to perfekcyjne wybicia, znaczy no to nie było akurat perfekcyjne. Ale bardzo dobre wybicia, tak, o, a plus 2 to nie, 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 to na pewno się dobrze nie wybije. O, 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 a może? A może? Jest! Będzie. 141 metrów, dobra. Myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dzisiaj będzie jeszcze jeden. Do kolejnego. Cześć.